Polish Contact Center Awards powstało w wyniku połączenia konkursów, które prowadziliśmy w poprzednich latach, czyli Telemarketer Roku i Złota Słuchawka. Nowa nazwa, nowy brand, ale tak samo mocne, dobre założenia merytoryczne.
Promujemy najlepsze praktyki rynkowe, pokazujemy najlepszych ludzi, najlepsze projekty i najlepsze rozwiązania.
Chcemy pokazać, że branża contact center, ludzie, którzy w niej pracują, osoby odpowiedzialne za komunikację z klientami firm, to jest bardzo istotny element biznesu, bardzo istotny element rynku.
Za każdą taką nagrodą i za każdym takim sukcesem stoją zdecydowanie ludzie. To jest naprawdę ogromna, e, ogromna masa ludzi, którzy codziennie poprzez swoją dobrą robotę, ogromne zaangażowanie, motywację, ale też zrozumienie e, tego wszystkiego, po co to robimy. Dzięki tym ludziom e, możemy odebrać taką nagrodę.
Ta nagroda pokazuje, że to, co robimy, ma sens.
Call center to nie jest coś na chwilę. Ja pokazuję, że można kilkanaście lat pracować w tej branży i za każ- z każdym rokiem coraz być lepszym, coraz fajniej się czuć w tej, w tej firmie.
It's, it's really an honor. I still can't believe that I won it, and I'm very happy about this.